Jestem właśnie w takiej dziwnej grze, w której będziemy próbować przegrać na milion różnych sposobów. Będziemy próbować ginąć. Tutaj mamy napisane poziom pierwszy. Możemy przegrać poprzez wpadnięcie do dziury. Więc ja teraz wpadnę sobie do tej dziury, zobaczę, jak to będzie wyglądać. Ciekawi mnie, jak wyglądają ostatnie etapy i jakie różne rzeczy są tam przygotowane. Więc ty już teraz możesz kliknąć przycisk subskrypcji, tam na dole kliknij. Wbijamy dwadzieścia tysięcy. Pamiętaj, że koniecznie z dzwoneczkiem, z góry każdemu dziękuję. Odcineczki z Robloxa są codziennie, a ja już lecę tutaj na dół. Skaczę, zobaczmy, o, lecimy w dziurę, co tu się dzieje, co tu się dzieje, żyjemy. Nie, nie żyjemy, patrzcie, mamy drugi poziom. Y, tym razem mamy tutaj jakiś kill brick, czyli zapewne wejdziemy w to i od razu przegrywamy. Więc dobra, patrzymy, co my mamy tutaj dalej. Y, mamy dotrzeć na samą górę, zobaczcie. Musimy zdobyć ten szczyt, żeby móc go przegrać. Ej, chwila, tylko jak tutaj doskoczyć? Ten trzeci poziom jest już mega, mega trudny. Zobaczcie, jak my mamy tutaj wejść. Hmm, może mamy się jakoś rozpędzić tutaj z tego, zobaczymy, jak bardzo mogę się wychylić. A mogę wejść na jakiegoś gracza i wtedy się odbić? Nie, nie możemy. Więc nie wiem, może możemy robuxy jakieś wydać czy coś. A nie, tu możemy tylko i wyłącznie ukryć graczy. Jak ja mogę się tam dostać, moi kochani? Zobaczcie. Tam nie idzie doskoczyć prawie, że. O co tu chodzi? O, udało mi się, zobaczcie, doskoczyłem. Ale to było trudne. I tutaj mamy jakąś cegłę uszkodzeń. Ej, ej zobaczcie, ona y, zadaje powoli jakieś małe obrażenia i dopiero wtedy chyba przegrywamy, więc musimy się do niej zbliżać z każdej strony i właśnie życie nam ubywa. I teraz przegraliśmy. Mała dziurka. O, a teraz mamy tu się... Ej, to nie jest takie łatwe, zobaczcie. Ja się muszę do niej zmieścić, a ona nie jest taka łatwa. Nie, nie. Tylko, ej, chwila, zobaczcie, to rzeczywiście jest mega trudne. Może teraz. Teraz, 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 zobaczcie. Tutaj prawie się zapadłem na dół. Jak oni to wygrali? Tak, teraz udało mi się. Lecimy. Ile tu jest poziomów? Wow, jak to daleko się tam ciągnęło. O, a tu musimy kilka razy pouderzać o to coś i dopiero wtedy to możemy przegrać. Przecież to będzie turbo monotonne. Ile razy można się w to uderzać? O, o teraz tak, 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 po, połowę życia już straciłem. O, ciekawe, jakie będą kolejne poziomy. No nie mogę tu doskoczyć. Ej, coraz szybciej to życie mi mija. Jeszcze chyba tylko raz albo dwa. Tak, ostatni raz. Nie, jeszcze raz, ostatni teraz. Co? Jeszcze nie. Teraz, tak, udało się. Automat. Co to jest? Hmm, yy, co my mamy tutaj? A mamy wybrać chyba sobie jakąś przeszkodę. Coś się pojawiło. Czerwone. A, mogliśmy wybrać, co chcemy, żeby nam yy, przeszkodziło. Ej, tu mamy znaleźć yy, coś, jakąś yy, przeszkodę, labirynt. Ej, zobaczcie, coś tutaj spadłem gdzieś. Co się dzieje? Zobaczcie. Lecę na dół. Wow, tu nic nie ma. <laughs> Lol. <laughs> Ale ktoś znalazł dobre tutaj takie przejście. Spryciula. Ale gdzie jest ten killbrick? Musimy zobaczyć. I gdzie? O, tutaj może coś było. O, ale to jest, zobaczcie. Ej, tutaj coś mamy. Możemy wejść tutaj do góry? Jak się tutaj dostać? O, coś znalazłem. Przegraliśmy, zobaczcie, tak, jesteśmy. Mamy teraz dziewiąty poziom, obby. Ale ja w obby jestem dobry, więc nie powinniśmy mieć żadnych problemów. Mam taką nadzieję. Ej, chwila, gdzie muszę doskoczyć? Może tutaj do tej drabinki? Nie. Ej, gdzie my mamy tutaj doskoczyć, moi kochani? Zobaczcie. Dobra, spróbujemy tutaj na to. Tak, udało mi się, ale zaraz spadłem, przeskoczyłem to. Ej, zobaczcie, tu też można skakać po tym, lol. Tylko jak się tutaj wspiąć na to? Powoli nam idzie.
Tak, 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 tak! Zobaczcie, prawie byłem już na samej górze. Dobra, to teraz spróbujemy w tą stronę sobie pójść. I mamy to. Ej, to jest czerwone przejście? Tak, od razu zginęliśmy. Tam był przycisk darmowych bobuksów. O nie, zobaczcie, tu mamy mniejszą dziurę, tylko ona jest jeszcze mniejsza niż była wcześniej, yy, więc wpadnięcie tutaj będzie jeszcze trudniejsze. Nie, jednak udało nam się zrobić to o wiele, wiele szybciej. Ale tych poziomów jest tam dużo, zobaczymy, jak daleko uda nam się dojść. Yy, tylko chwila. Yy, lustro, tu jest lustro. Yy, to jak my mamy to lustro przejść? Gdzie wy jesteście? Wow, oni gdzieś tam dobiegli. Dobra, mamy skakać tutaj. Ale tylko tutaj nic nie widać, kochani, zobaczcie. Skąd ja mam wiedzieć, gdzie ja mam skakać, jak ja tutaj nic nie widzę? LOL, gdzie wy lecicie w ogóle, moi koledzy, koleżanki? Tylko dziwne widzowie, że nie mogą tego poziomu sobie wykupić, wiecie, żeby móc dojść do kolejnego. Tam jest to czerwona przeszkoda dziwna. Ej, gdzie tu jest lustro? Ja nie widzę żadnego lustra. Czy można tutaj jakoś oszukać? W sensie nie oszukać, tylko kupić na przykład coś za bobuksy. Ej, ja naprawdę mam duży problem. Nie wiem, jak oni tutaj skaczą w ogóle. Ja nic nie widzę. O, byłem, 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 no nie, przez chwilę byłem i jestem z powrotem, no spadłem, znowu byłem, ale gdzieś to tutaj się uskakało. Tylko nie wiem za bardzo gdzie. O, jestem, jestem, nie, no znowu, co ja robię? Ej, tu są schody chyba. Nie, jak wy tutaj skaczecie? Jak ty tutaj doskoczyłaś? Pomóż mi! Co wy tam widzicie w ogóle? Nie wiem. Ej, dobra, tu jest jakiś, coś, jakiś stopień, okej. Ale co mam zrobić tu dalej? No nie mogę tutaj doskoczyć, wejść. Ej, halo, ja chcę wydać robuxy! Pozwólcie mi, czy tam jak wam, jak dam wam dziesięć robuxów, to mi przeskipujecie ten etap? Nie, no czemu nie? Proszę! Dam wam moje wszystkie robuxy, żebyście tylko mnie przenieśli dalej. O, pierwszy raz doszedłem do tego etapu, tylko nie wiem, co dalej tutaj zrobić. Ej, jak oni daleko biegną w ogóle? Ej, dobra, lol, ja tam mogę też doskoczyć? Tak, zobaczcie! Ej, chwila, tylko gdzie ja, nie wiem, mam iść i pójdziemy sobie za nimi, żeby na pewno tego nie przegrać. Tak, jestem tutaj już, zobaczcie! Ej, tylko co dalej? Nie wiem, gdzie mam pójść. Pójdziemy sobie za nią powoli, żeby tylko nie wypaść. Zobaczymy, gdzie ona pójdzie. Będziemy cwaniaczkami, którzy czekają tylko, aż ktoś yy, przegra, żebyśmy my mogli dojść dalej. Jak już jesteśmy daleko, zobaczcie, każdy stoi i czeka, aż ktoś pójdzie pierwszy. O nie, one wypadły, te dziewczyny spadły. Tutaj kompletnie nic nie widać. Ja nie wiem, to trzeba jakoś na pamięć w to grać, czy coś, żeby to móc przejść. Lol, on gdzieś dobiegł do góry. A, bo tutaj jest lustro, widzowie, ja to dopiero odkryłem, że my biegniemy po tym, co jest tutaj. Dopiero się skapnąłem, o co tutaj tak naprawdę chodzi, widzowie. Znowu jestem w tym miejscu, tylko kompletnie nie wiem, czy już mogę skoczyć, czy to jeszcze nie jest ten dobry moment. Więc dobra, zobaczmy, jeszcze mogę tutaj podejść troszeczkę, zobaczcie. Jeszcze tak trochę, nie zasłaniajcie mi. U ziomeczkowi się udało, co? Jak on to zrobił? Przegrał już tę grę. Ja też bym bardzo chciał. Tak, nie! Czemu? Dobra, dobra, widzowie, z powrotem jestem w tym miejscu. Może teraz mi się uda. Tylko nie wiem, czy ja jeszcze mogę pójść do przodu, czy jeszcze nie. Nie wiem, tutaj jakbym jeszcze troszeczkę mógł. I nie wiem, czy już mogę skakać, czy jeszcze nie skakać, bo chyba czeka mnie jeszcze trochę daleka droga. Ona doskoczyła, że co? Jak ona to zrobiła? A mi się nie udało. A, wiem, widzowie, bo ja muszę z shiftem skakać. Ja całkiem zapomniałem o tym, że muszę używać shifta. I już pewnie bym to dawno wygrał, gdyby nie to. Okej, może teraz mi się to uda. I próbujemy. I tak! Tak, jestem, jestem!
Zobaczcie, udało się! Jestem... Jest! Przegraliśmy to! W końcu się udało! Ale to było czasochłonne. Ej, chwila. Co teraz tutaj się robi? O nie! Ej, nie mam pojęcia. Jak my niby możemy to wygrać? Ej, udało mi się, lol. Ale to było proste. Ej, co? Gra grozy! To jest chyba coś trudnego, coś strasznego. Nie wiem. Otwieramy sobie te drzwi i wchodzimy tutaj. Jesteśmy bardzo cicho, żeby nic nas tutaj nie znalazło i nie dopadło. Żeby mi się nic nie stało. Ale ja na razie tutaj nie wiem. O nie! Ej, co się tu dzieje? Co się tu dzieje? Co to jest? Kluczyk. Znaleźliśmy kluczyk. Chyba teraz będę mógł stąd wyjść. Nie wiem. Ej, sprawdźmy sobie, gdzie może być stąd wyjście. Okej, tutaj gdzieś jest wyjście. Macie kluczyk? Ej, co jest grane? Czemu ja nie mogę otworzyć tych drzwi? Dobrze, jednak mogę, okej. Ale ja się boję, widzowie. Nic nie widzę. Tutaj mamy jakiś komputerek, ale tak wszyscy go zasłaniają, że nie widzę, co w nim się pokazuje. Dobra, cofnę się do góry, może coś będzie tutaj. Nie wiem, tu jest zabite deskami wszystko. Tutaj nic nie ma, tu byłem. Ale może coś za tym krzesełkiem jest? Nie wiem, widzowie. Nic nie widzę. Mamy tutaj ten komputerek, ale ja już przed chwilą podniosłem kluczyk, który tutaj był, więc spróbujemy teraz sobie pójść na dół. Może coś będzie w tamtym miejscu. Otwórz, otwórz, co ty mi zasłaniasz? Dobra, musimy sobie ukryć graczy, tylko nie mogę kliknąć, coś mi się zepsuło, no nie. Dobra, muszę spróbować jeszcze raz. Otwieram te drzwi. Yy, nie wiem, one się otworzyły? Tak, są otwarte, tu jest jakiś ziomeczek, tylko nigdzie nie widzę z powrotem tego klucza. Gdzie on może być? Może jednak tutaj? Zobaczmy sobie, ale tu jest turbo ciemno. Okej, dobrze. Mamy już kluczyk, coś znaleźliśmy, więc teraz spróbuję sobie pójść tutaj z powrotem, prosto na dół, bo wydaje mi się, że tutaj już nic więcej nie było. Spróbuj, yy, coś tutaj jest napisane. Spróbuj odkryć sekret, tylko o, patrzcie, nie! Co jest grane? Co to było za dziwna postać? Lol, ale mamy osiągnij dwa. Yy, o, czyli mamy nastawiać, wiem o co tu chodzi, patrzcie. Mamy sobie przygotować yy, tutaj yy, wieżyczkę, żeby móc wejść do góry. O, to może być trochę trudne, tylko spróbujmy chociaż, no. Dobra, nie wiem, ej, mam pomysł, dobra, ustawimy sobie to tak, z tej strony, elegancko. I teraz to coś spróbujemy wepchnąć tutaj po tym do góry. Tylko coś nie idzie, zobaczcie, widzowie, ale ciężko. Yy, nie wiem, jak ja mam inaczej to zrobić. A nie, jednak coś się wpycha, widzowie. Zobaczcie, ej, pchamy to do góry, tak, leć, leć, leć. Prawie nie, spadło mi. Ale chociaż już wiem, jak to zrobić, więc spróbujemy jeszcze raz. Ustawiamy sobie to tutaj i teraz na szybko do góry. Ej, nie, dobra, idzie, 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 znowu mi spadło. O, dobra, jeszcze raz musimy to poustawiać. I teraz pchamy się do góry razem z tym, tylko nie, no czemu mi to spada? Dobra, teraz powinno być dobrze, tylko dalej coś nie idzie. A spróbujemy zrobić to jakoś pod innym kątem, o mniej więcej w taki sposób. I teraz, teraz, tylko żeby mi nikt nie przeszkadzał. Proszę, proszę, nie przeszkadzaj mi. Ej, nie, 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 spada mi już to. <laughs> Ukryję sobie na razie innych graczy, żeby mnie nie rozpraszali. Dobra, teraz powinno się udać, mam nadzieję. No nie, znowu idzie jakoś pod ukosem. I szybko, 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 Michu, pchaj to, pchaj. Tak, mam to, mam to, zobaczcie. I uda się?
Tylko żeby nie spaść teraz tego. Nie no, nie, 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 nie spadnij, Michu, nie zepsuj tej wieżyczki, bo mamy już ją prawie całą ułożoną, moi kochani, więc teraz prawdopodobnie tylko muszę jakoś tutaj się wspiąć do góry. Jest, udało się w końcu, mamy to. Najmniejsza dziura z możliwych. O nie, ej, to może być turbo trudne. I ta tutaj, zaraz zobaczymy, czy to się da przejść. A co ten ziomeczek tutaj, ej, co? On nam pozwolił to przejść, zobaczcie. Ale to było, ej, co jest grane? Wielka jedna zagadka. szesnasty poziom, to jest jedna wielka zagadka. Nic tutaj nie ma, pusto. Ej, właśnie wymyśliłem sposób, jak możemy to przejść. Może mamy tutaj zrobić reset charakter i wtedy, patrzcie, ej, co? Ciekawe, ej, co jest grane? Nic tutaj nie widzimy. Ej, chwila, gdzie ja mam się tutaj dostać? O, wiem, musimy tutaj stać w tych kątach i zadawać sobie obrażenia. Yy, wtedy przegrywamy tę grę, więc musimy, dobra, jeszcze raz tutaj. I z powrotem teraz tutaj, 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 tak, zadawaj mi obrażenia. Ej, a zobaczymy, czy tutaj zadziała reset charakter. Nie, tutaj nie działa, jest wyłączone. Ale sprytnie. To poprzednie było mega, mega trudne. Dobra, ale to będzie mega łatwe, bo tylko musimy sobie y, cierpliwości trochę nabyć, żeby... Ej, chwila, a tutaj było to czerwone, czy mi się wydaje? Dobra, zaraz zobaczymy. Nie, też jest pomarańczowe, więc musimy ustać przy tych pomarańczowych pętelkach, żeby mi to zabierało życie. O, i wpychać się w te kąty, ale to jest mega, mega ciężkie. O, teraz tutaj, proszę, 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 tak. Zaraz powinno być po nas, tylko musimy troszeczkę bardziej, yy, nie wiem, się postarać. I teraz patrzcie, tyk, zadało mi obrażenia i lecimy teraz ten róg przeciwny, żeby tym razem, o tutaj dokładnie. O masz, ale obrazić, zadaje mi to wszystko. W ogóle ciekawi mnie mega, jaki tu jest ostatni poziom, widzowie. Może uda nam się dzisiaj do niego dojść. Byłoby mega, mega spoko, jakbyśmy się dowiedzieli. Ej, na razie idzie nam mega, mega spoko, tylko nic nie widzę. Tak, mamy to. osiemnasty poziom, labirynt zombie? Że co? Jakie zombie? Ja tutaj nie widzę. A dobra, ej, chwila, ym, tu jest rzeczywiście labirynt. Tylko jak my mamy go niby przejść? Yy, nie wiem, dobra, spróbujemy sobie pójść najpierw w tę stronę yy, i musimy... A, właśnie, dobra. Nie no, spróbujmy sobie tu wejść po prostu. Ej, chwila, tylko widzowie, wiecie co, jest mały problem, bo ja nawet nie wiem za bardzo, jak ja mogę do tego labiryntu tutaj się dostać do środka, bo nigdzie z żadnej strony nie widzę tutaj wejścia. Yy, więc no to już jest malutkie wyzwanie. Bo przecież, żeby przegrać, to musimy być w środku, no nie? I ten zombiak jeszcze cały czas tam lata, no nie wierzę. Ej, tu jest jakieś przejście, zobaczcie. Tylko ja się chyba tutaj nie zmieszczę, no nie. Ej, ale tutaj też coś jest. Nie mogę tutaj wejść. Nie, nie możemy. Ej, to z jakiej strony my możemy tu się dostać? Ej, widzowie, tu chodzi o coś zupełnie innego. Ja muszę tego zombiaka wyprowadzić z tego przejścia, żeby on przyszedł do mnie. Zobaczcie, on idzie i to on musi uruchomić te wszystkie przeszkody. Zobaczcie. I wtedy pewnie on musi stąd wyjść i wtedy może mnie dopiero pokonać. I tutaj musimy uważać, żeby mu się nic nie stało, bo jest to czerwone coś. To zapewne może mu zrobić krzywdę, e, więc nie wiem, dobra, teraz poczekamy tutaj, potem schowamy go gdzieś Do tego miejsca? Bo nie wiem, bo na razie to się nie rusza. I teraz biegnij, zombiaczku, biegnij, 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 dawaj szybko, zombiaczku! No nie, przegrał mój zombiaczek. Dobra, próbujemy jeszcze raz, więc zapewne będziemy musieli się schować w to miejsce, tylko zombiaczku, no ej, no zombiaczku, nie rób mi tego teraz, szybko, tutaj, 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 stój, stój, stój. Nie wychodź mi stąd. I z powrotem, patrzcie, patrzcie, come on, dawaj za mną, szybciutko. Yy, tylko gdzie on teraz ma wyjść? Tutaj chwila, ej, o nie, widzowie. Yy, co teraz trzeba tutaj zrobić? Nie wiem, co mam tutaj zrobić teraz. Dobra, spróbujemy tak. Yy, szybko, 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 teraz, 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 teraz. Zobaczcie, on jest tutaj, biegnij za mną, biegnij za mną, zombiaczku. Przejdź sobie przez to coś i teraz wejdź. Ej, chwila, tylko gdzie jest to wyjście? A, on musi teraz aż do samego końca pobiec. Czyli nie wiem, tutaj do tej wody ma wejść? Chyba tak, on biegnie za mną? Nie, zniknął mi, wpadł do wody, no nie. A, bo tutaj mamy iść całkiem z boku, dobra, więc musimy jeszcze raz spróbować. Oby teraz jemu się nic nie stało. Zombiaczku, całkiem przy krawędzi idź. Bezpiecznie, przy krawędzi, nie puszczaj się tej krawędzi, żebyś tylko mi stąd nie spadł. O nie, ej, zobaczcie, dobra, teraz tak. Stoimy tutaj i się, zombiaczku, tylko obróć, proszę cię. Idziemy bardzo powoli, zobaczcie, jakie to jest ciężkie, żeby on mi nie wypadł stąd, bo będzie bardzo źle i będę musiał zaczynać od nowa. A bardzo bym nie chciał, bo dojście do tego etapu było mega, mega trudne. Ej, chwila, tak, udało mu się! Zobaczcie, ej, chwila, tylko co ja mam z nim teraz zrobić? Okej, dobra, jest on zamknięty tutaj, chodź, zombiaczku, chodź, chodź. Dawaj tu za mną, szybciutko. Ej, nie wiem, czemu on tam został. Dobra, pójdziemy jeszcze raz dookoła, widzowie. I prawdopodobnie teraz on będzie mógł iść na samą górę. Chodź, zombie. Ej, no czemu on nie chce iść? No co się z nim dzieje? On jest jakiś dziwny, ten zombiak, nie? Chodź tu, o, teraz poszedł, patrzcie. Idzie w moją stronę, już jest tutaj na górze, więc pójdę sobie teraz z powrotem do tego miejsca. Proszę, żeby to się udało. Tak, jest zombiak, patrzcie, wychodzi, zaraz mnie pokona. Teraz mam tutaj postać i poczekać na niego i ma mnie! Pokonaj mnie, pokonaj mnie, zombiaczku, żebyś tylko nie przegrał, no pokonaj mnie, masz, tak, udało się. Prasa hydrauliczna? Że co? Teraz mamy zostać ściśnięty, ściśnięci pod tą e, hydrauliczną prasą. No nie, co tu jest napisane w ogóle? Kredyty dla kogoś tam, dla dźwięków, dobra, coś tam nieważne, ale zobaczcie, ściska mnie pod tą hydrauliczną prasą i zaraz to przegramy. O, ale mnie mocno ściska. Jak wygląda ściskanie Micha? Ej, wypadłem w ogóle z tej mapy teraz, elegancko, nie? I dobra, to jest koniec? Tak, o koniec, okno, więc chyba teraz mam wylecieć poza okno? Co? Ale to było proste! Ej, czemu to było takie proste w ogóle? Bardzo dziwne, nie? Rakieta, zobaczmy! Ej, co jest grane rakieta? Mam sam w siebie strzelić, czy co? Ej, co się dzieje? Zobaczcie, tak! Wow! Ale się tutaj udało. Bomba czasu, okej. Dobra, to teraz chyba musimy ustać przy tej bombie, żeby nas yy, tak właśnie wybuchnęło. Proca? Że co? Teraz mamy pokonać siebie z procy? Tylko jak ja mam to zrobić? Nie wiem, muszę odbić chyba od y, ściany, żeby we mnie trafiło. I co mi coś zabiera? Ale mega mało życia mi zabiera, zobaczcie. Ej, no to musi przecież iść jakoś szybciej. Czy to ja mam serio tak powoli życie tracić swoje, nie? No dobra, jeśli musimy tak powoli, to tak będziemy to robić. Oj, zaraz się nam życie skończy. I teraz poszło. Co to jest? Zobaczcie! Mamy znaleźć killbreaka, tylko gdzie on może być? Bo tu jest tego mega, mega dużo i musimy znaleźć ten właściwy klocek, więc prawdopodobnie niestety będziemy musieli skakać tutaj przez wszystkie dookoła, chyba że akurat będę miał tyle szczęścia. O, właśnie miałem tyle szczęścia, że mi się udało. I tu mamy jakieś malutkie okno. Jakie mam przez nie wyskoczyć? Przecież ono jest za małe. Ja się tu nie zmieszczę. Jakoś bokiem bym musiał przelecieć, tylko tak nie umiem. Hmm, dobra, nie wiem, spróbujmy. Jakoś na razie tutaj skoczyć, żeby postawić w ogóle pierwszy krok na tym oknie i wtedy powinno pójść nam już dużo, dużo łatwiej. Tylko problem jest, że ja nie mogę nawet jednego kroku tutaj. O, jesteśmy, jesteśmy, zobaczcie. Prawie stąd wypadłem. Ej, to jest do zrobienia, widzowie. Tylko jeszcze raz. Okej, nie, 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 czemu spadam? Ej, prawie byłem, zobaczcie. A, doskocz tu w końcu! Prawie już jesteśmy, widzowie, zobaczcie. Stoję już w taki sposób, jakbym prawie był za tym oknem, tylko no nie, znowu spadliśmy. A, no dobra, stoimy, stoimy i jak teraz ja mam stąd wypaść niby? Prawie przecież byłem, no jedną nogę już miałem na zewnątrz. Widzowie, co byście teraz zrobili na moim miejscu? Proszę, podpowiedzcie mi, bo wi... O, już nie wiszę, nawet spadłem po prostu z tego okna. No i znowu jestem w taki sposób. Tak, udało się! Zobaczcie, wypadłem stąd! Mamy tu, zobaczcie, wygraliśmy dwadzieścia pięć poziomów. Wszystkie poziomy zdobyliśmy, jesteśmy na dwudziestym szóstym. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, koniecznie zostawcie subika tam na dole, napiszcie mi o tym w komentarzu. Kliknijcie także ten filmik, który wam się tutaj wyświetla, bo się odcineczek kończy. No i trzymajcie się, siemaneczko widzowie, do juterka, pa pa!